Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam dzisiaj dla Was filmik, w którym pokażę rzeczy, które warto kupić na stronie AliExpress i pokażę Wam rzeczy, które kupiłam i uważam, że są mega warte polecenia. Nie przedłużając, pokażę Wam rzeczy, które są przeznaczone do naszego telefonu, czyli ja tutaj mam obudowy, które właśnie kupuję na stronie AliExpress i uważam, że nie ma sensu przepłacać za obudowy do telefonu więcej pieniędzy, na przykład 30 zł w jakimś salonie, jak można kupić za 16 zł, czy nawet mniej. Ja się teraz posłużę właśnie tutaj aplikacją AliExpress i powiem Wam dokładnie, ile mnie kosztowały te obudowy. Czyli te dwie, które mam teraz, kosztowały mnie 16 zł i 6 groszy. Tą z San Francisco udało mi się kupić za 7,32. Ta przeźroczysta kosztowała mnie 6,76 i chciałam tutaj jeszcze porównać właśnie materiały, z których obie są wykonane. Ta ma o wiele gorszy ten silikon, ponieważ on jest bardzo mięciutki, a ta już ma twardszy i też zabezpiecza aparat telefonu. Więc ta jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Za złoty 50 udało mi się kupić jeszcze taką malutką koalę, która zabezpiecza kabel przed tym, żeby się wyginał, a w późniejszym czasie, żeby po prostu nie pękł i żeby kable nie wychodziły. Myślę, że jak za złoty 50 to jest naprawdę super rzecz, która ochroni nasz kabel. Mam tutaj jeszcze piórniki. Ten akurat jest mojej siostry, ten jest mój. Ja kupiłam je, już Wam mówię. Te małe kosztowały mnie złoty 54, a ten kosztował mnie złoty 46 i ten nosiłam do liceum i naprawdę super mi się sprawdził i w dodatku jeszcze jest bardzo ładny i ma w środku taką różową białe kropki podszewkę. A te są takie skórkowe w środku. I tutaj mieszczą mi się najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak długopis, ołówek, nawet linijkę noszę, więc takie rzeczy na studia, które warto mieć w jednym miejscu, a nie gdzieś porozrzucane w torbie, więc myślę, że jak za tak niską cenę, to jakość i funkcjonalność tych piórników jest naprawdę super. Chciałabym Wam też wspomnieć coś o biżuterii z AliExpress, ponieważ ja zamawiam dość dużo biżuterii i tutaj przykładowo mam te kolczyki takie kółka i już miałam parę razy je na sobie. Są naprawdę super, tylko że nie są idealne, ponieważ jak widać przyszły mi z takim wykrzywionym końcem. Mam tutaj też kolczyki w twarze. Oczywiście pokażę Wam jeszcze wszystko na zbliżeniu i kolczyki perełki. Do tego z siostrą jeszcze zawsze zamawiamy z AliExpress różne pierścionki, które wychodzą naprawdę, naprawdę bardzo tanio.
AliExpress to jest też raj dla paznokciomaniaków, takich jak ja. Ja zawsze kupuję jakieś takie małe drobiazgi, jak właśnie tutaj mam na przykład folię transparentną do paznokci. Tutaj mam jeszcze cyrkonie, które wychodzą mnie naprawdę, naprawdę bardzo tanio. Jeszcze zawsze kupuję pyłki. Mam z AliExpress właśnie pyłek perły, który mam aktualnie na paznokciach. Mam też pyłek kameleon. Mam jeszcze pyłki, które świecą w ciemności i naprawdę jestem mega zadowolona z tych produktów. Nie różnią się niczym od pyłków takich firm jak Neonail czy Semilac. Jestem naprawdę mega zadowolona i kosztowało mnie naprawdę mało, więc jestem bardzo, bardzo zadowolona, że takie rzeczy można właśnie upolować na AliExpress za tak niską cenę. Chcę Wam też wspomnieć jeszcze o lakierach z AliExpress, na które warto zwrócić uwagę. Ja trochę się wzbraniałam przed tym, żeby kupować te chińskie lakiery, ponieważ myślałam, że coś się stanie z paznokciem, że nie są, wiecie, testowane i że coś po prostu mi się stanie, ale wypróbowałam jeden i nic mi się nie stało, wręcz jestem bardzo zachwycona ich jakością oraz tym, jak długo się trzymają. Tak, jestem zadowolona, że mam ich bardzo dużą kolekcję i jeżeli chcecie odrębny filmik na temat lakierów hybrydowych z AliExpress, to oczywiście napiszcie komentarz na dole. Ja też chcę Wam powiedzieć, że ja ten lakier kupiłam za 99 groszy, a ten za złoty 63 i czasami warto patrzeć, ponieważ w niektórych firmach są takie promocje, że właśnie jest lakier za złotówkę albo za złoty 60 ileś. I ja myślałam, że przyjdą mi jakieś w ogóle różniące się od zdjęć i naprawdę bardzo brzydkie kolory, a jestem naprawdę zachwycona, ponieważ te kolory są piękne i krycie jest takie samo jak w innych lakierach, właśnie z innych firm. Zauważyłam też, że niektóre lakiery z AliExpress są gęstsze od tych z innych firm, ale jeżeli już nauczymy się pracować z tymi lakierami, to potem oczywiście nakładając na płytkę będzie nam o wiele, o wiele łatwiej. Chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na rzeczy, które są trochę droższe na AliExpress. Ja zamawiałam z AliExpress sukienki i mam tutaj akurat Wam do pokazania dwie, ale w przebitce będziecie mieć więcej. Ja dałam za te sukienki od 66 zł do 32 zł. I akurat mam tutaj tą zieloną w kwiatki sukienkę, która jest moją ulubioną sukienką. I ja za nią dałam 66 zł, ale ona była trochę droższa. I chciałam Wam powiedzieć, że dostałam tyle komplementów, jak byłam w tej sukience, że aż mi było miło. Naprawdę. Jeszcze nie znalazłam takiej fajnej sukienki, która by była właśnie też w takiej niskiej cenie, która by była fajnie skrojona. Tutaj przy dekolcie też wszystko ładnie przylegało. Natomiast ta czerwona jest już bardziej taka elegancka i nadaje się bardziej już do biura, ewentualnie na jakąś randkę, czy nawet można ją ubrać na wesele.
Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i widzimy się w następnych filmikach.